Z ostatnich badań T N S Polska dotyczących zwierząt w polskich domach wynika, że ponad osiemdziesiąt procent respondentów posiadających zwierzę ma psa. W sumie ich liczbę w naszym kraju szacuje się na około siedem i pół miliona. Jednak nie wszystkie z nich mają szczęśliwy dom. Około osiemdziesiąt sześć tysięcy mieszka w schroniskach, a liczba ta z roku na rok wzrasta. Z analizy danych wynika, że w Polsce funkcjonuje przeszło siedemset dziewięćdziesiąt organizacji wspierających zwierzęta, w tym niemal dwieście, które dzień w dzień starają się pomóc psiakom różnych ras. Organizacje prozwierzęce są bardzo aktywne w naszym kraju. W Polsce mamy około sto osiemdziesiąt schronisk, natomiast liczba wszystkich placówek bądź podmiotów odbierających z gmin bezdomne psy wynosi ponad pięćset sześćdziesiąt. Przyjrzyjmy się dziś funkcjonowaniu jednemu ze schronisk na Śląsku, które niedawno obchodziło swoje piętnastolecie działalności.
Każdy, kto przychodzi do schroniska, dobrze, żeby wiedział, jakiego psa chciałby zaadoptować, jakiego psa chciałby dla siebie. Ale równie ważne jest to, żeby wiedział, jakiego psa nie chce. Nie każdy pies ma taką samą osobowość. Nie każdy pies jest taki sam, nawet jak wygląda, jak ten ukochany pupil, którego się kiedyś miało.
Przychodząc do nas, zabiera się często psy o ukształtowanej osobowości, o poznanych cechach. Także duża szansa jest na to, że trafi się zwierzę bardzo nam odpowiadające. Mamy tutaj wiele psów, które można dopasować do osobowości adoptujących, do temperamentu, w ogóle do oczekiwań.
No cóż, no naj, naj, najgorzej w schronisku według mnie zawsze mają pieski, które są pieskami starszymi, wyrzuconymi z domu, bo pieski młode zawsze trafiają do, do nowych właścicieli, w zasadzie częściej niż pieski dorosłe. Takie psy mają, jak ta na przykład, ma bardzo duży problem zaadoptować się po prostu nieraz w warunkach schroniskowych tak na, na dzień dobry, jak trafia do schroniska. Bo te pieski wolniej jedzą, muszą mieć na wszystko czas. To nie jest tak, że po prostu piesek przychodzi do schroniska, przechodzi kwarantannę i odnajduje się od razu. Te pieski często się bardzo wycofują i, i jeśli się potrafi odnaleźć tam ze swoimi kompanami w kojcu, no to wszystko jest dobrze. A jeśli się nie odnajduje, no to zaczyna chudnąć, zaczynają się bać. <clears throat> I trudno jest po prostu nieraz stwierdzić, co, co jest powodem na, na początku, nie? Bo nieraz wystarczy zmiana kojca, zmiana otoczenia i wszystko jest ok. A nieraz po prostu ten piesek już jest na tyle wycofany, że, że jest dla niego wielkim problemem. Ja sam takiego pieska ze schroniska wziąłem, na niego, czekałem na niego, w zasadzie z tą decyzją odwlekałem pół roku, zanim takiego pieska adoptowałem, suczkę, która miała według tam ocen ma, miała dziewięć lat, teraz ma lat dwanaście. Jest u mnie i dopiero po jakimś dłuższym czasie, po obserwacji okazało się, że to jest suczka, która tak naprawdę choruje na autyzm. W zasadzie potrafi się zamknąć gdzieś w, w swoim świecie, zostać, zostać po prostu, lizać łapy, lizać siebie, lizać jakieś tam jakąś zabawkę, coś. I nigdy w zasadzie nie wróciła do, do równowagi po pobycie w schronisku.
Wszyscy wyobrażają sobie wzięcie szczeniaka za, za coś, za coś fajnego, trafnego czy coś. Ja uważam, że nie powinniśmy się bać żadnych psów, brania ze schroniska żadnego psa, bo każdy nas nauczy czegoś innego. Yy, Szczenie na pewno wniesie nam wiele radości do domu. Jeśli będziemy adoptować szczeniaka, na, na pewno wniesie nam du- dużo nowych rzeczy, bo będziemy musieli być przygotowani na, na każdą sytuację przy wzięciu szczeniaka. Natomiast przy wzięciu pieska dorosłego, po, po pierwsze w-, możemy zaobserwować to, jakim pies jest od razu, znaczy od razu, jakim jest pies, jaki ma charakter, czego się możemy spodziewać po takim piesku, ale nas nauczy przede wszystkim szacunku i zrozumienia dla, dla jego losu, bo nie, te pieski w zasadzie zostały skrzywdzone dwa razy. Bo pierwszy raz, jeśli właściciel je wyrzucił gdzieś tam na, na ulicę, czy pozostawił, te pieski nie zawsze wiedziały, o co chodzi. Drugim, drugą rzeczą jest, y, sam pobyt w schronisku, bo wszystkim się, znaczy no nie to, że, że jest akurat, że są krzywdzone w schronisku czy coś, tylko men-, psychika pieska, jeśli długi czas przebywa w schronisku, po prostu troszeczkę już jest inna niż, niż pieska, który na przykład przebywa w schronisku miesiąc, dwa czy trzy. A jeśli piesek przebywa kilka lat, no to niestety musimy się liczyć z tym, że to będzie nas kosztować trochę więcej, trochę więcej czasu, trochę więcej zrozumienia i wytrwałości. I na, i na pewno, na pewno taki piesek wniesie nam do domu naprawdę wiele.
Często się zdarza, że y, przychodzi ktoś adoptować psa, nie jest zdecydowany, jakie będzie brał zwierzę i przychodzi moment, że oglądając psy, jego wzrok spotyka się ze wzrokiem jednego psa. Wcześniej nigdy się nie widzieli, ale oboje zachowują się, jakby całe życie do siebie należeli. I od razu wiadomo, że się odnaleźli. Odnaleźli się dla siebie. Rzadko zdarza się, żeby z takich adopcji ludzie nie byli zadowoleni. Bardzo często odwiedzają nas, przynoszą zdjęcia, często nawet swoich pupili tutaj przywożą, żeby pokazać, jakie są szczęśliwe. Ja się temu wcale nie dziwię, że one udają, że nas nie znają. Ciągle wracają do samochodu, ciągle chowają się za swojego nowego właściciela, bo boją się, że, ten, że ta rzeczywistość jest tylko snem i kiedyś się skończy.
Praca ta jest satysfakcjonująca dla nas. Odczuwam wielką radość, kiedy uda się znaleźć nowych właścicieli, nowy dom. Przede wszystkim dać szczęście każdemu z osobna z tych naszych zwierzaków. Niestety są i też przykre momenty. Często zdarza się, że znajdujemy psy albo są do nas przywożone w bardzo złym stanie psychicznym i fizycznym, umęczone, umęczone przez świadome bądź nieświadome działanie ich dotychczasowych właścicieli. Bardzo dużo pracy kosztuje, żeby wyprostować ich psychikę. Dużo pracy kosztuje i troski, żeby odzyskały siły fizyczne. Czasem się to udaje, czasem niestety się nie udaje, no bo taka jest ta praca. Ale wynagrodzenie mamy takie, że szczęście największe to jest w oczach psa, który szczęśliwie znalazł nowego właściciela. Tak jak już wcześniej mówiłem, jakby Pana Boga za nogi chwycił.
Powiem pani, że ona do nas od początku nigdy nie była nastawiona, żeby zęby negatywnie. Wręcz odwrotnie. Ona aż jakkolwiek, jakikolwiek. Ona jest dorosła. Proszę poczekać, ja już... Naprawdę nie bać się. Na razie stójcie spokojnie, żeby was przywitała. Samo to, że macha ogonem, to jest znak, że jest szczęśliwa, że jej podoba się.
Koniecznie, tak jakby sika nasza.
Ona będzie, ja, ona będzie rewelacyjna, to jest młodziutki, młodziutki piesek. Będzie samo, zamieszanie, dzisiaj będzie ruch. E, mamy dużo tutaj e, zainteresowanych ludzi adopcji.
Ona jest zestresowana, to jak ciebie.
Stres to wszystko. Ale jest fajniutka. No widzicie, ogonem macha, no czeka, no weźcie mnie. No. I macie już spokój, macie wysterylizowaną, zaszczepioną, wszystko, zaczipowana.
Właśnie, bo myśmy mieli kłopot, te dwie suczki, to był kłopot, matko święta.
No. Właśnie mi mąż mówi, no. Zobaczcie, leży sobie. Ona będzie grzeczna, jak ona będzie miała dom, poczucie takiej, wiecie, bezpieczeństwa.
No się zmęczyła.
No tutaj stale coś się dzieje.
Więc właśnie, tak,
No wiadomo, nakręcają się psy jeden
Tutaj jeszcze
no.
drugiego.
mamy robotników, którzy cały czas wiercą, stukają, no.
No właśnie.
No to mamuś, co?
To jest normalne, no.
No Ela się nie śmiej, bo to
Mamuś, no co?
Na twoją odpowiedzialność.
jest kurde złoto. No na moją.
A ja powiem pani, że pani będzie dla niej tą, tą właścicielką.
No nie za bardzo, bo obydwie były suki, ona wychodziła, ale za mną.
Tak. O.
No to ta będzie właśnie za mało, za panią. No i co?
Hmm.
Idziemy, kochanie?
No to co, Ela? Bierzemy ją.
No to...
No, bo to jest kurde lata.
Pewnie, że bierzemy. Ja się bardzo cieszę, a będziecie zadowoleni, naprawdę. Tylko dajcie też każdemu pieskowi czas.
Otóż, wiadomo.
Ja tutaj stąd adoptowałam pieska tak samo e, po ciężkim wypadku, gdzie wydawało się, że nie przeżyje. Praktycznie była już poddana do eutanazji.
Cika, cika, cika.
Cika, od, od małpy takiej, co
To będzie cika trzecia.
mieliśmy.
Myśmy mieli dwie, ale trudno, no.
Nie, nie, ale też kundelki te, i te suczki, bo ja raczej wolę suczki, nie wiem dlaczego, ale są wierniejsze.
Też kundelki, też suczki były, tak. No. Takie same jak ty.
Często się zdarza, że trafiają do nas psy po różnych przeżyciach, różnych losowych zawirowaniach. Ciężko im się odnaleźć w tej rzeczywistości. Bardzo często zachowują się jak dzikie zwierzęta, z czasem się uspokajają, ale prawdziwy spokój odzyskują wtedy, kiedy odzyskają prawdziwy dom. Może to być inny dom, ale nic nie zastąpi im tej rzeczywistości, w której wyrosły, w której się wychowywały. Najgorzej znaleźć się tutaj psom, które były dobrze traktowane całe życie, były kochane, dbano o nie. Tutaj są warunki schroniskowe. One tutaj mają jedzenie, picie, Mają się gdzie schować, mają gdzie spać. Niestety nie jesteśmy w stanie im wszystkim zapewnić bliskości, a tego tak naprawdę one najbardziej pragną. Czasem się zdarza, że pies, który już zachowujący się skrajnie, bo życie nauczyło go tego, że nie może nikomu ufać. Właśnie taki pies znajduje nowego właściciela. I dzieje się to tak, jakby Pana Boga za nogi chwycił, wstępuje w niego nowe życie i zachowuje się jak szczeniak. Bardzo częste są takie historie.
No, tyle ludzi cię ogląda. Pewnie znajdziemy ci domek. I mam białe rzęsy, jak albinos. Rewelacyjny piesek, czyściutki, bialutki, troszkę sierści, no ale to sierść to najmniejsza przeszkoda, bo można wyczesać, ale grzeczny, cały dzień potrafi przesiedzieć yy, i nie załatwi się, jeżeli się go nie wyprowadzi. No tak, uległy, proszę bardzo, uległy jestem, podrapcie mnie. No ktoś go porzucił, piesek strasznie tęskni. Czyściutki, że ty nic tylko do pościeli. Legowisko, w którym leży, to jest zawsze dosłownie wyprasow- wyprasowany. Dobrze zje, ale widać, że no nie dość, że łapka go boli, to jeszcze nie ma, kurczę, swojego pana i, i tak tęskni, ale my tu wszyscy koło niego. Zęby ma takie normalnie białe, czarny nosek, śliczny. Tutaj długo nie posiedzi, tylko dojdzie do siebie, to my znajdziemy mu tak, taki dom, że naprawdę piękny. Piękny, młody, grzeczny, naprawdę ułożony piesek. I dziwię się, że, że, że nie szuka go właściciel. No, ja tego nie rozumiem. Piękny. On w ogóle nie, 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 nie wiem, no tu, tu, tu nie można nic powiedzieć negatywnego, czy, czy troszeczkę na, minu, na minus na tego zwierzaka.
Nietypowe umaszczenie i, i te spojrzenie w tej chwili, jak on patrzy, to naprawdę to, to nie, nie mówi, ale my go rozumiemy. Dobrze mi tutaj jest, ale czemu to nie jest mój dom? No, a i tak sobie leżę. To teraz zrobimy masaż. No tak, pieski potrzebują masażu.
Moja Sonia jest z nami od ośmiu lat i daje nam dużo szczęścia. Zachęcam wszystkich o zabieranie zwierząt ze schroniska, aby móc im dać miłość i szczęście.
Powiedz, mam na imię Antonina, mieszkamy cztery lata i naprawdę zachęcam wszystkich, żeby adoptować starsze pieski. Charakter pieska jest znany w zasadzie od razu po, po wzięciu ze schroniska, w przeciwieństwie do szczeniaka, z którego nigdy nie wiadomo, co, co wyrośnie. To nie jest też prawdą, że jak się ułoży pieska, to tak jest, bo też jakieś tam cechy po prostu nie umiemy jakichś cech wydobyć ze, z psa.
Nasz Roki spędził w schronisku trzy miesiące i zgodnie z tym, co powiedział nam już pan weterynarz, to jest taki wystarczający czas, żeby no, ten piesek już miał jakieś takie odczuł ten pobyt w schronisku. Tak naprawdę Rokiego wzięliśmy ze schroniska prawie pięć lat temu, ale czujemy się, jakby był z nami od zawsze. I to jest niesamowite, jak obecność psa w domu, właściwie już tak naprawdę członka rodziny, potrafi zmienić życie i wprowadzić tyle takiego ciepła, radości i uśmiechu. Nie jest zawsze idealnie, oczywiście tam ma swoje za uszami i musieliśmy zmienić trochę nasze życie, od kiedy jest z nami, ale jakby cały czas robimy to z taką ochotą i fajnie jest spędzać wolne chwile z nim niż samemu.
Zachęcamy wszystkich do adopcji starszych piesków. Charakter pieska jest znany w momencie wyjścia ze schroniska. I myślę, że jest to wszystko, co, co powinniśmy dla pieska zrobić, jeśli jesteśmy tylko ludźmi.